No niestety w Tajlandii jak rano nie wstaniemy i potem sobie łapać stopa, to się tak nie da, bo by nas zjarało dosłownie. Jest godzina szósta trzydzieści. Ruszamy przed siebie, opuszczamy już Krabi. Wyjeżdżamy tuk-tukiem. O, tam jest na airport, ale nie wiem, gdzie on jedzie. Ewelina, jak myślisz? Dobra, idziemy tam do niego. W tym miejscu rok temu też łapaliśmy stopa, co nie?
My w ogóle idziemy naszymi śladami cały czas.
Dlatego musimy odkryć nowe, bo to jest to samo cały czas, monotonia i mnie to denerwuje.
Dostałam mini zawału.
Czemu?
Bo nie widziałam mojego telefonu w kołczanie.
A, Ewelina zawsze robi taki check-out całego kołczana, patrzy, czy jest paszport, yy, portfel i co tam jeszcze?
Portfel.
I telefon, trzy najważniejsze rzeczy, reszta może zginąć.
I tak sprawdzam co piętnaście minut statystycznie. To jest niezależne ode mnie.
<laughs> To jest. Takie sytuacje nas wkurwiają, łapiemy sobie kulturalnie stopa i ktoś nam się musi wbić i się pyta, gdzie jedziemy, czy możemy z wami. Nie kurwa, nie możecie z nami, bo stoimy we dwójkę. Jak w pięć osób łapać stopa, no sorry, ale to jest niemożliwe. Nie wiem, o co chodzi, ale stoimy już chyba pół, pół godziny i nic się nie zatrzymuje. Prze- przejechaliśmy chyba dwa kilometry. I nic. Nie wiem czemu. Nasze plecaczki elegancko na pace. I idziemy z tą zapanem na pięćdziesiąt kilometrów. Hello! <laughs> Także jest elegancko. Tu nasz pan kierowca elegancki chce sobie zrobić z nami zdjęcie. Jest bardzo częste ogólnie w Tajlandii. Okej! <laughs> Tak jest, ekipa elegancko. To na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco! Ewelina łapie stopa? Nie, nie łapie. Myślałem, że to się złapało, ale się nie złapało. Idziemy przed siebie na jakąś fajną zatoczkę i łapiemy. Także jest spoko, złapał się. No. W Tajlandii też potrafi padać deszcz. Nasze plecaki na pace leżą i mokną. Jesteśmy pięćdziesiąt kilometrów przed granicą malezyjską. Także jest spoko. Bardzo dobrze idzie. Godzina trzynasta. Dobrze pójdzie, to o piętnastej będziemy w docelowym miejscu, czyli trzydzieści kilometrów za granicą z Malezją i będziemy sobie leżeć w hostelu i zjemy cudownego nana, którego wszystkim polecamy, którego zresztą pokażę też na filmie. Pozdro! Kulturalna jazda tirem. Ewelina tutaj pozuje do zdjęć. dziesięć kilometrów do granicy z Malezją. Jest elegancko. Siedzimy na pace.
Jak to w tirze? Praca i mieszkanie w jednym, ta buda. Współczuję szczerze. No ale cóż. Każdy ma własny wybór. Tak, moi drodzy, wygląda granica tajlandzko-malezyjska. W sumie to jest spoko nawet. Nie ma się do czego przyczepić, co nie, Ewelina?
No.
Jest kulturka pełna. Musimy jeszcze wymienić hajs, nasze baty, które nam zostały, na ringity malezyjskie, bo taka obowiązuje waluta w Malezji. Pozdro, mordeczki. Wita nas malezyjska flaga. Jeśli ktoś by był ciekawy, to flaga malezyjska wygląda tak. W sumie podobna, tro-, podobna trochę do Stanów Zjednoczonych. Taki miks turecko, turecko-amerykański. A tu łapaliśmy stopa rok temu dokładnie. I będziemy łapać go znowu. Elegancko. No powiem wam, że jesteśmy w szoku lekkim. Zarezerwowała Ewelina taki y, motel na, na bookingu za czterdzieści siedem złotych. Czy czterdzieści pięć? czterdzieści pięć na dwie osoby. I tak to wygląda. Tu jest sypialnia i łazienka prywatna. Baja. Nawet klima jest. Ewelina mnie oszukiwała, że nie ma klimy. Bo ja już szedłem taki zrezygnowany, mówię siema. Szedłem taki zrezygnowany i mówię sobie, kurde, jak wejdę, to to się utopię jeszcze. Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądają malezyjskie ringity, to to jest pięćdziesiątka, to jest dyszka i to jest jedynka. Dobra, więc chcielibyśmy wam pokazać Changlun. To jest taka miejscowość od razu przy granicy i rzadko kto tu bywa, jest taka typowo lokalsowa. Pokażemy wam, jak wyglądają ceny w sklepach, jak wygląda jedzenie i się przejdziemy okolicą po prostu. Tyle, zobaczymy jak z bezpieczeństwem. Dla przykładu byliśmy w takim sklepie spożywczym, dość dobrze wyposażonym i kupiliśmy sobie po Pepsi. I taka Pepsi jest w cenie jednego ringita, czyli jest to złotówka, bo ringgit jest, jeśli chodzi o kurs waluty, bardzo zbliżony do złotego i można to przeliczać jeden do jednego. Jak będziecie w Malezji, koniecznie musicie zjeść cheese naan meleleh. To jest po prostu genialne. Ogólnie możecie zobaczyć, jak tutaj wyglądają ceny. Jest mega tanio. Za taki naan garlic tutaj płacimy trzy złote. A on jest wielkości polskiego chleba, jak coś takiego, może trochę mniejszy. A taki zestaw kebab plus naan kosztuje dziesięć.
Chyba że
Jest to bardzo okazyjna cena. Czyli wychodzi na to, że Malezja jest tańsza lokalsowo od Tajlandii na razie. Ogólnie oni zawsze mają tutaj takie łóżko, ale oni sobie siadają i dzielą się całym jedzeniem. Tutaj jest to samo, na takim powiedzmy ogródku. No i taki ogródek normalny, jak wszędzie. To jest garlic naan, o którym wam mówiliśmy.
Generalnie smakuje to jak złoto. I zapłaciliśmy za to, za cały zestaw dla dwóch osób piętnaście złotych razem z sokami. Więc cena jest bardzo dobra. Dobra, lecimy na wylotówkę ponownie, mamy do zrobienia trzysta pięćdziesiąt. I lecimy tym razem na coś pięknego, jedną z bardziej ciekawych atrakcji Malezji, a mianowicie na Cameron Highlands. Wiecie, co jest najgorsze w tym całym autostopie? Dojście do ulicy, z której chcesz łapać stopa, i wyjazd z miasta. Zawsze te dwie rzeczy są najcięższe, a same łapanie stopa to już jest czysta przyjemność.
Dostaliśmy od pani za darmo prezent. Nazywa się to chambor. I nie zjemy <laughs> tego.
No.
Bo jest to tak jakby z, tak jakby lody z jakimś zielonym glutem. I w sumie smakuje jak mleko kokosowe.
Generalnie to... Generalnie to nie przypadło mi za bardzo do gustu z tego względu, że nie lubię zimnych zup, to po pierwsze. A po drugie nie wiem, co to jest dokładnie, bo jest jakiś glut zielony.
A to jest dziwne.
Lód. Nie wiem, czy to jest mleko owcze jakieś, czy kozie, czy co, czy kokosowe. A nasza droga wygląda właśnie tak. Jak widzicie, wszędzie zakręty przez góry, przez pola herbaty. Ciekawie. Stopa na Cameron Highlands. Powiem wam, że pogoda nas nie rozpieszcza, zaczęło tak ym, żyć. Tak to wygląda. Ten dom, ten dom tutaj, to jest naszego gościa. Znaczy gościa, który nas podwoził tutaj w sumie. Mamy, mamy jakiś targ. Także jest okej. Dotarliśmy do Cameron Highlands. I Ewelina zabukowała taki fajny hostel. W sumie to wygląda jak taka trumna poniekąd. <laughs> Macie takie miejsce i to kosztuje za dobę w okolicach dwudziestu złotych. Mamy tu ile miejsc? Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, osiem, szesnaście. I tu jeszcze są dwadzieścia cztery osoby jakby w takim boksie, jednym wielkim pokoju, znaczy w sumie nie boksie. Także spoko opcja, tu jestem już prawilnie w Japonsach. Korzystając z okazji opowiem wam trochę o tym Cameron Highlands, a mianowicie odkrył to jakiś Brytol, William Cameron, i na jego rzecz właśnie jest nazwa- są nazwane te pola herbaty. No i oto odkrył chyba tam w tysiąc osiemset pięćdziesiątym którymś tam roku.
Czy to ważne?
Jeszcze, jak mieli tam jeszcze kolonię, ale nie jest to ważne. Ważne jest to, że idziemy na trekking. Łapa! Ścieżka. Wyjechaliśmy w dżunglę. Mamy nadzieję, że się nie zgubimy.
<laughs> W takich momentach mi się przypomina faza, jak w sandałach napierdalał w dżungli. Mistrz. Spoko opcja. Do tej dżungli to się zapuści, zapuścimy, bo to jest spoko, to zawsze idzie oznaczenia. Tak tutaj, ale do takiej amazońskiej bez przewodnika to nie ma nawet możliwości. Ewelina z kontuzją pleców robi takie trasy. A wy kurwa się bójcie z domu wyjść.
No.
Także szacun.
Ty wiele nie przeziębisz? Nie. Czemu?
Bo tutaj nie wejdziemy pod ten.
Nie.
Byliśmy na szczyt, ale jak widzicie, wszędzie taka mgła. Albo mrzawka, w sumie nie wiem jak to nazwać. Pada. Lipton, no ale cóż. Pół, pół herbaty nie zobaczymy w Malezji. Chyba że jutro jeszcze jakiś trekking uskutecznimy. Zobaczymy. Ale tu niestety to jest takie miejsce, gdzie opady są bardzo, bardzo, bardzo częste. No. Zobaczcie. Tak to wygląda to. Tu powinny być piękne pola herbaty. Ale niestety nie mamy szczęścia dzisiaj. Może jutro będzie. Idziemy taką drogą. Masakracja. Dobra, lecimy. Zobaczcie, jaka Ewelina to jest dzielna babka. Rozumiecie, że ona miała trzy miesiące temu dyskopatię, a zapierdziela po takich stromych urwiskach? Przecież kurwa nie jeden z was by tu wymiękł, ludzie. To jest prawdziwy kozak. Ewelina to jest taki kozak, ludzie, że nawet nie macie pojęcia. Nie wiem, co tu sadzą, ale prawdopodobnie jakieś winogrona. Spoko. Nie. Ty co tutaj jest? Co za owoce? To nie są gruszki? No zobacz, no tutaj jest jakiś...
Wygląda jak gruszka, ale to jest, to jest małe zielone.
Czy pomelo jakieś?
To, to nie, nie, pomelo rośnie też na, na drzewach. To to rośnie takiego większego, jest taka bardziej, to jest bardziej warzywo niż owoc.
Jeśli wiecie co to, piszcie. Nie wiem co to jest. Wygląda jak gruszka. Ja uważam, że europejski chłop by powiedział, że nie, że to nie, bo do brudno mrówki chodzą. Bli, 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 bli.
No jakiś Angol na pewno.
Ewelina to jest kozak, ludzie, i ona wjeżdża i się nie pyta, co tam jest, tylko mówi, kto jest, kurwa.
To dawać go.
No. Także lajki w górę dla tej dziewczyny właśnie.
Morda! Mordeczko! Morda! <laughs> Ale zrobił fikołka. Motyl zajebisty. Piękny jest, naprawdę mega. Rewelacja po prostu, widzicie to? Mega. Natura jest niesamowita, ludzie. Moi drodzy, żeby nie było za pięknie, to takie gówno tylko człowiek potrafi zrobić. Śmietnik w środku lasu albo śmietnik w środku dżungli. Nienawidzę kurwa ludzi. Po to właśnie podróżujemy. Ludzie, to jest kurwa rewelacja po prostu.
Dobra, ruszamy do Kuala Lumpur. Musimy wyprać ciuchy, bo jest dramat już. Mamy ostatnio na sobie. Posiedzimy trochę w Kuala Lumpur, a co później zobaczycie.
Tak są.
Dobra, jakieś gówniane śniadanie. Taka bułka, coś na wzór Seven Daysa. Ja sobie wziąłem dwie, wy na jedną. Idziemy stopika łapać do Kuala Lumpur. sto pięćdziesiąt kilometrów, czy tam dwieście, także spoko. Jest elegancko. Forever young, I want to be forever. O, złapaliśmy stopa. Dobra, nie złapał się. I nie dokończyłem. Forever young, I want to be forever young.
Złapał się. Złapał się, tylko nie jechali tam, gdzie byśmy chcieli.
Jechali przed Kuala Lumpur, skręcali. A nie chcemy się wbić tak przed, bezpośrednio przed Kuala Lumpur, bo byliśmy rok temu i jest trzydzieści bramek i ciężko cokolwiek złapać tam, nie?
My musimy jechać do centrum od razu.
Ta jest.
Pod, pod nasz nocleg.
Jak taksówką. Jedziemy taką trasą, gdzie jest mnóstwo zakrętów, zakręt za zakrętem i musieliśmy wysiąść, bo nam się żygać zachciało, po prostu serio. Zakręt za zakrętem. Przez dwa kilometry robisz trzydzieści zakrętów. Musimy odpocząć chwilę. Ech, masakra. Dobra, dotarliśmy do Kuala Lumpur, ale w sumie nawet nie wiemy, gdzie jesteśmy teraz. Gdzieś jakieś dwadzieścia kilometrów od centrum. Musimy ogarnąć jakiś transport, jakiś pociąg, metro, busa czy cokolwiek, ale póki co idziemy zjeść.
Aha, super.
I tyle.